Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry G T A Vice City Stories na sto procent. I też zapomniałem Wam pokazać ostatnio yy, wskaźnik procentowy. Mamy już pięćdziesiąt trzy przecinek trzy procent. Więc myślę, że po tym odcinku spokojnie pięćdziesiąt cztery procent yy, przekroczymy.
Terrible Americano.
Yy, Okej, to jest inny pojazd, yy, ale mamy Kometa. I dzisiaj oczywiście zbieranie yy, dalszej części pojazdów potrzebnych do skompletowania czterech w sumie list, w tym trzech lądowych, a jednej e, morskiej, można powiedzieć.
Y'all supposed to ask permission to boy.
No i mamy Kometa. Tutaj głównie e, będziemy szukać pojazdów e, sportowych do tej listy, ale nie tylko. Nie tylko, bo będą też pojazdy innych kategorii. Mamy Security Car, ale Security Car akurat mnie nie interesuje.
Get your bitch ass hands off of me.
Furgon pancerny. No, tutaj co ciekawe, policja nas nie goni. Za coś takiego. Oczywiście lepiej dla nas. I tak naprawdę te sportowe pojazdy raczej będziemy spotykać tutaj na ulicy. Mam nadzieję, że zaraz jakiś kolejny napotkamy. Hmm. Czekajcie, zobaczę, czy my potrzebujemy Stingera w ogóle. Stingera będziemy potrzebować, ale do kolejnej listy, ale wiecie co? Yy, weźmiemy go sobie i schowamy do garażu, żeby mieć już yy, od razu blisko.
Pirates is hijacking the captain.
Mam nadzieję, że nie zapomnę o tym, że oczywiście tutaj go wziąłem. No, tutaj też mamy broń w ogóle. Możemy sobie ją zebrać. Warto to robić, bo później może się nam przydać. A tutaj mamy tego. No to nie jest nam potrzebny ten Polaris V osiem. Dużo bardziej nam się przyda ten Stingerek.
I możemy wziąć teraz tego Polarisa V osiem po to, żeby sobie tutaj szukać kolejnych furek. I miejmy nadzieję, że zaraz znajdziemy kolejny pojazd, który poszukujemy tutaj. O, mamy, proszę bardzo, Banshee.
Hey, is that my car?
Że to wszystko można gdzieś tam znaleźć w miarę w okolicy tutaj. Nie trzeba gdzieś tam daleko jechać. Ale wiadomo, że też różnie z tym bywa. Czasem będziemy zmuszeni gdzieś pojechać dalej. No na pewno myślę dwa pojazdy będą takie. Ale to jeszcze zobaczymy.
You ain't see me, soldier.
Tutaj liczę na to, że znajdziemy pojazd y, Mule. Nawet zobaczymy, czy to nie jest ten pojazd. Wiecie? Nie, to jest ten Benson. A ten tu? Pewnie też to samo.
Better get your car.
A, to jest Mule. No, te pojazdy są bardzo podobne do siebie, więc akurat nigdy jakoś bardzo nie zwracałem uwagi na rozróżnianie tych dostawczych pojazdów. Ale najważniejsze, że mamy. Że mamy to, no i jedziemy z kolejnymi.
What in the sweet hell tar?
No, fajnie by było, nie wiem, jakiegoś Feniksa znaleźć. Cheetaha. Jeszcze Freeway będziemy poszukiwać. No dobra. Trochę tych pojazdów będzie. Kometa mamy już.
Another of life's little surprises.
Mamy, mamy. Dobra. Dobra, tutaj Sanchez, jeszcze Freeway. Będzie nam potrzebny. Może tutaj jak pojedziemy, to, to znajdziemy.
Tutaj jednak mamy wyspę Starfish Island, więc powinny jakieś pojazdy fajne być. Ale widzę, że pustki na ulicach. A wiecie co? Chyba... Tak, Cheetaha mamy tutaj, więc tak swoją drogą możemy go sobie od razu zgarnąć. Proszę bardzo, czerwony. Wow. Tak więc zgarniamy. Wow. Dobra. O, wypłata pieniędzy. Jasne. W ogóle, nie wiem, tutaj jak y, chyba wywaliliśmy wszystkich e, tych e, wszystkie te gangi pozostałe, jeśli chodzi o nieruchomości z w, tej wyspy, to nie atakują nas. Nie wiem, czy ma to właśnie jakiś związek z tym, że nie ma żadnego takiego gangu tutaj. Nie wiem. Ale najważniejsze teraz to, że dostarczamy kolejny pojazd. I z tych sportowych jeszcze Phoenix e, szukamy. O, w ogóle bez drzwi jedzie.
You would die for this.
Ale zgarniamy sobie tą taksówkę, bo musimy mieć jakiś transport. O, ta też jedzie bez e, zamkniętych drzwi. No, ciekawe. Dobra, zobaczę, czy Phoenix... O, właśnie. Phoenixy to raczej jeżdżą w tej drugiej części miasta. Oczywiście tu też można znaleźć takie pojazdy, ale raczej na drugą wyspę musimy sobie pojechać. I Phoenixy mam nadzieję, że, że Phoenixa po prostu znajdziemy w miarę szybko. Ostatnio bardzo szybko znaleźliśmy, a nie chcieliśmy wtedy. Teraz mam nadzieję, że jak potrzebujemy, to, to też jakiś się znajdzie. Fajnie by było, jakby te pojazdy też się pojawiały w ogóle, bo na razie to tak właśnie średnio to wygląda.
No, Infernus. Mamy oczywiście Lensa. Aczkolwiek Infernus nie wiem, czy będzie w ogóle potrzebny. E, będzie, będzie, ok. Dobra. To jak będzie, to wtedy sobie będziemy mogli go wziąć stąd na przykład, ale... O, tutaj też stoi i mamy Phoenixa. I tutaj w ogóle jeszcze Sand King jest zaparkowany. To jest pojazd, który w G T A Vice City Stories występował. Występował też w San Andreas i były to no, bardzo unikatowe pojazdy na skalę całej produkcji.
Always get past the bouncers in the hottest clothes, right? Sliding past the
A tutaj sobie stoi na ulicy, ale też być może jest to tak zrobione, że tylko w tym jednym miejscu on stoi i nigdzie więcej.
to paint the fires. I love myself. Someone has to. This is Flash F M Vice City.
Więc zostaną nam chyba dwa albo trzy pojazdy. Freeway, Sentinel X S i Wintergreen. Ok. Wintergreen to też jest unikatowy pojazd na skalę całej gry. Nie kojarzę takiej nazwy. A jest to yy, taki motor. Z tych motorów tutaj naprawdę jest sporo. Trzeba to przyznać twórcom, że no, dodali sporo też nowych, unikatowych na skalę całej serii. Chociażby Street Fighter jest takim pojazdem, ten Wintergreen jest takim pojazdem. Chyba jeszcze jakiś skuterek jest taki, który też jest unikatowy dosyć. No i cóż, mamy to zrobione. No to teraz będziemy mieli pojazdy, które no, musimy znaleźć raczej w konkretnych miejscach. Dobra, tak sobie oddałem strzał, ale, ale dobra. Oj, strasznie szybko jechał. Dobra, bierzemy sobie tego. To jest chyba ten Benson. Tak. Też nie kojarzę takiej nazwy. Ciekawe, czy w jakiejś innej części G T A się pojawia Benson. No cóż, no to jedziemy sobie oczywiście do... E, teraz na Prone Island mm, kurs sobie zrobimy. Ponieważ tam będziemy mogli znaleźć Sentinela X S.
Czekajcie, zobaczę jedną rzecz, bo zobaczę, czy przypadkiem tutaj nie można znaleźć Wintergreena w jednej takiej lokacji. O, tutaj też mamy Oceanic, kurczę. Chociaż, no nie wiem, gdzie było bliżej. Tam w sumie też nie było właśnie daleko jakoś. Tutaj była jedna misja taka. Nie tu. Też czekajcie, nie tu, ale tutaj trochę dalej. Była jedna misja i właśnie pamiętam, że stał ten Wintergreen. A tutaj mamy freewaya. Dobra, no to chociaż nawet ten freeway będzie spoczko. Też musimy go dostarczyć na freeway. Tak, to nawet ta lokalizacja jest, co tutaj yy, Wikipedia mi podaje. Więc okej. No to jeszcze dwa pojazdy nam zostaną i to będzie tyle. Oj, no i niestety nie wyszło to najlepiej. A na kolejnej liście w ogóle będziemy mieli pojazd latający do zgarnięcia. Ja wiem już, gdzie możemy go znaleźć, ale ciekawe jest to. Żebyśmy taki pojazd też tutaj zdobyć. Dobra. Dobra, i chyba zrobię tutaj e, małe cięcie i przywitam się z wami już jak e, będę na miejscu na Prawn Island e, i będę miał tego Sentinel X S. No i dobra, jestem już z wami z powrotem i mamy te właśnie dwa Sentinele X S. Myślę, że weźmiemy sobie ten złoty, niech będzie. I to jest właśnie lokalizacja, gdzie najłatwiej jest znaleźć ten pojazd. Jak widzicie, jak najbardziej jest tutaj umiejscowiony.
Także zostanie nam jeszcze tylko jeden. Tutaj w ogóle chyba Stinger zawsze jest zaparkowany, ale będziemy mieli już bardzo blisko, bo wziąć z garażu. Tylko trzeba o tym pamiętać. To myślę, że nawet zrobię to jako pierwsze, chyba że jakiś inny pojazd znajdę po drodze na tą trzecią listę potrzebny. Jak nie, no to zgarniemy właśnie tamten. No, całkiem też fajnie jedzie ten Sentinel X S. Myślę, że takim, e, porównaniem do tego Sentinela X S jest, e, w G T A trzy Sentinel Mafii. Właśnie nie pamiętam, jak wygląda sprawa tego Sentinela X S czy Sentinel Mafii w G T A Liberty City Stories. Czy występuje jeden z tych, y, wariantów, czy nie? No i teraz już Wintergreen nam został. A Wintergreen możemy znaleźć w... No niby słychać jakieś pojazdy, ale nie widać ich. Dobra. Eee... Wintergreen występuje przy klubie Malibu, więc tam sobie teraz pojadę. I chyba też zrobię małe cięcie i przywitam się z wami już na miejscu. No i dobra, jestem już z powrotem i mamy Wintergreen. To jest właśnie ten motor. On jest bardzo podobny, w zasadzie bliźniaczo podobny do e, motocyklu policyjnego w tej grze, bo też jest taki zabudowany bardziej niż zwykły Harley. Tylko że no nie ma możliwości wykonywania misji na nim policyjnych, no i e, troszkę ma inne kolory, ale myślę, że tak poza tym to w zasadzie to jest ten sam pojazd, tylko w, powiedzmy reskinie albo z jakimiś mniejszymi po prostu zmianami w wyglądzie, ale generalnie konstrukcja wygląda bardzo, bardzo podobnie.
Love half at a time. She really speaks to me as a woman, as an attractive young woman.
Ale dobra. Najważniejsze, że, że mamy już tego e, Wintergreena, tak, Wintergreen się nazywa.
Ciekawe skąd taka nazwa, ale, ale no tak to tutaj wygląda. Mhm. No, oczywiście coś troszkę przyspieszyć, ale myślę, że nie ma to dużego wpływu akurat w tym motocyklu, chociaż kto wie. Dobra. Także druga lista udana, e, udało się dostarczyć. I trzecia lista wygląda tak. Także tutaj będziemy próbować oczywiście odnaleźć pozostałe pojazdy. Już wiem na pewno, gdzie limuzyna będzie, limuzyna Stretch. Już to wiem. O, i widzicie, i ciągle z tymi otwartymi drzwiami jeżdżą te taksówki. Nie wiem, o co chodzi. Jakiś błąd chyba w grze <laughs> się trafił.
Holidays and sick pay. If something is good for the economy,
No dobra, także cóż, ja sobie zapisuję. Myślę, że pierwszym pojazdem, jaki dostarczę, to będzie ten Stinger, który mamy tutaj zaparkowany. No i cóż, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I na koniec jeszcze statystyki. pięćdziesiąt trzy przecinek osiem. Proszę bardzo. Tak to właśnie teraz wygląda. No i ja zapisuję i do usłyszenia w takim razie na kolejnych odcinkach z tej gry. Na razie.